W poprzednim odcinku. Oj. Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS i kontynuujemy Dying Light dwa. Eee, w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się niejako, że Hakon mm, rucha każdego bez względu na płeć, <laughs> bo wydymał i mnie, i panią yy, z kuszą, zwaną tutaj snajperką. To moim zdaniem jest złym określeniem, ale właśnie o tej pani mówimy.
Dlaczego Hakon jest na liście? Bo zabił Lukasa?
Nie, nawet lubię tych służbistów. Ale nie, mam w dupie śmierć Lukasa.
To dlaczego?
To długa historia na inną okazję. Wszyscy na tej liście zasługują na bełt, a Hakon na coś znacznie gorszego. Kurwa, było otwarte. I dupa. No zajebiście.
Ten wielki znaczek mówi mi, że...
To placówka G R E, nie?
O, w mordę, to działa!
Kurwa, wow!
To wziąłeś. Znasz Dylana?
Dylan dał mi to przed śmiercią. Waltz go zabił.
Właśnie.
Jebany! Jednak go dorwał.
Mam znaleźć kogoś o imieniu Lawan. Wiesz, kto to?
Może mieliśmy się spotkać. Pojebany wszechświat połączył nasze drogi.
Co?
Lawan to ja. Dylan chciał się skontaktować z Frankiem. Podobno Lukas coś znalazł. Coś, czego Waltz szuka od dawna. Chciał uciec z miasta, żeby Waltz tego nie dorwał.
Klucz G R E? Ja go mam.
Być może to przez niego Lukas zginął. Dylan też. Uważaj. Możesz być następny. Jest cenny. Dla Waltza wręcz bezcenny. Lepiej go nie zgub. Uważaj.
Co się dzieje?
Niemożliwe.
Pociąg?
Waltz musiał włączyć agregaty.
Waltz? Dlaczego?
Skąd mam wiedzieć? Kto nadąży za tym pojebem? Chodź! Szybko, zanim się wyłączą.
Drodzy pasażerowie, pociąg ma opóźnienie. Obsługa metra przeprasza za niedogodności. Uwaga na odstęp.
Ej, sorry.
Dziękujemy za uwagę.
To jest totalny fake z prostego...
Proszę, kurwa pan. Szybko! Mamy czystą drogę do Central Loop.
No to dawaj! To jest zajebisty fake, ponieważ w Polsce nie ma tak dobrze działających głośników na żadnym peronie. Żadnych. Gdzie? Gdzie jest pojemnik z nich? Gdzie? Hmm? Hmm?
Witam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że wiecie. Zostawicie lajka pod serią. To dla mnie trochę ważne.
Aiden!
Dobra, ale gdzie jest ten pojemnik z nich?
Inhibitorami w pobliżu.
O, szybka podróż. Nice. Czyżby... Czyżby to już był Central Loop? Mam takie wrażenie. Bo muzyka się zmieniła. Uj, spadł klatkarz.
Idziesz czy nie?
I to tak bardzo spadł klatkarz. O wow. Dobra, musicie to przeżyć. Tu się coś...
Zwiedzałem sobie.
<laughs> Śmieszne.
Co tu się dzieje?
Kurwa! Kurde, patrz! Tutaj też!
Patrz, ale jasno.
Niewiarygodne, kurwa! O, wejdź na dach! Sprawdzimy z góry! Widzimy się!
Zbawiciel zaprowadzi nas do nieba!
Czemu tak nagle spadł klatkarz? O wow.
Chodź, Aiden, szybko!
Idę, tylko boję się, że wybuchnie mi komputer, ej. Jest takie proste. Downtown. O, gdzie mnie wierzysz?
Gdzie jesteś?
No, no, trzydzieści F P S-ów. Co jest grane w ogóle? Tu jest coś nie tak. Dobra, ogarnął się klatkarz, ale to było coś dziwnego. Nie, nie ogarnął się.
Cholera. Myliłam się. Nic nie widzę. A taką miałam nadzieję. Mm, tępa frajerka.
Ale... Spokojnie tu.
I tu kurwa framerate spada przeokrutnie, nie kumam tego kompletnie.
No. Dlatego przychodzę tu, kiedy mnie coś wkurzy. Czyli często, uwierz. Patrz! Aiden! Wracają! A, naprawdę, kurwa, wracają!
Wracają... Co?
Widzisz, Aiden? Widzisz? Jak pięknie! O, nie wierzę! Po prostu nie wierzę! <laughs>
Nie ma za co?
O, widzę, Danior. Podziwiam pokaz w punkcie widokowym.
Jak to się stało ciemność przez piętnaście lat i nagle to?
Nie wiem, nie wiem. Musimy się dowiedzieć.
To wbijaj do kantyny, pogadamy. Bardzo się za tobą stęskniłem, Loka.
Waląc browary i posuwając barmanki?
Znasz mnie, mam dar.
Przyjdziemy tam, debil.
Coś jest nie tak.
Nie.
Ale dobrze, bo framerate wrócił.
Nie, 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 nie! Nie! Kurwa! Co się kurwa dzieje?
Jest rybie oko. Jak się tam dostać?
Rybie oko poczeka.
Poczeka? Dlaczego?
Musimy sprawdzić podstację. Jedna jest tam, w pobliżu wieży S P.
Co z rybim okiem?
Słuchaj, chcę ci pomóc i pomogę. Razem nam się uda. Ale musisz zrozumieć, pierwszy raz przez ponad dekadę nic się nie zmieniało. Dziesięć lat pieprzonej ciemności. Musimy to sprawdzić.
Jak dotrzemy do podstacji?
To stara paralotnia. Do niektórych miejsc dostaniesz się tylko tak. Rób to, co ja.
Co? Ale Lawan, czekaj! O kurwa.
Okej. <laughs> Okej. Otrzymujesz paralotnię. Umożliwia ona pokonywanie ogromnych dystansów. Przytrzymaj Z, aby otworzyć paralotnię będąc w powietrzu. S, aby unieść przód i ustabilizować opadanie. Okej. Ale muszę tu zrobić szybką przerwę. Dobrze, słuchajcie, e, udało mi się mm, naprawić problem. Okazało się, że spięte dwa monitory, e, właściwie trzy monitory ze sobą źle sczytały rozdzielczość, powłączały wszystkie możliwe ustawienia graficzne na absurdalnym poziomie. I właśnie taka sytuacja miała miejsce. Także mm, wszystko wiemy z paralotnią i już jest pięknie. Możemy sobie elegancko frunąć. To było okej, no przecież jestem.
Ruchy! Nieźle. Jak na żółtodzioba.
<laughs> Myślałem, że będzie trudniej.
Nadal nie wierzę, że to się dzieje.
Myślę, że to Waltz włączył prąd.
Ja też tak myślę.
Ale dlaczego miałby to robić? Nigdy nikomu nie pomógł. Dlaczego miałby przywrócić ludziom prąd? Jesteś pewien, że to on?
Też
Użył klucza G R F w fabryce aut. Wtedy włączyły się światła.
Ma to sens. Lata temu wojsko przejęło tę fabrykę, żeby zagarnąć ogniwa energetyczne. Nie miałam pojęcia, że nadal działają i mogą zasilić pół miasta. Pilnuj tego klucza, Aiden. Cholera wie, do czego jeszcze służy. Pośpieszmy się z tą podstacją.
mam pewne podejrzenia, że... Okej, możesz wykorzystać powietrze wlatując do szybu wentylacyjnego, aby przyspieszyć podczas szybowania na paralotni. Wlecenie w szyby odnawia także twoją wytrzymałość. Dobra, dzięki. Ehm, już mówię wam, o co chodzi. Mm.
Trochę mnie zastanawia kwestia tego, że...
Nieźle. Ale jak chcesz być lepszy ode mnie, to ćwicz.
Nie wiedziałem, że to wyścig.
To zawsze jest wyścig.
Zastanawia mnie kwestia też tego, że skoro Waltz nigdy nikomu nie pomagał... A, gonię cię, kurwa, na paralotni. <laughs> e, to w takim razie...
To nie koniec.
Mm, czemu to musiało mu służyć?
Dużo lepiej, Aiden. Chociaż nadal poddajesz się wiatrowi.
No,
A to ty masz go kontrolować.
nie umiem w paralotnie, rozumiesz? Tempa dzido. Mam wrażenie, że latam se zajebiście powoli, wiesz? Więc to tak w sumie... A, okej.
Da? Okej, stąd jest już całkiem blisko do podstacji. Dotrzyj tam i ją włącz.
Dobra, dalej nie umiem tym latać, nie?
Jak to, sam?
Jesteś dużym chłopcem. Ogarniesz to. Przy stacji metra jest kolejna. Ja się nią zajmę. Jeśli uda nam się chociaż z jedną, to z czasem włączymy wszystkie.
Ale jak mam ją włączyć?
Okej.
To żadna filozofia, Aiden. Te systemy są stare. Musimy się upewnić, że bezpieczniki i kable działają.
No dobra, jak nie działają, to... A, to, to bye. Miłego, miłego lotu. Dzięki. A, no dobra, no to kurwa lota, nie? Chyba nie taki był plan, ale... Chyba się dostałem, kurwa, do podstawy. Nie, gdzie to jest? Jest tam?
Ta paralotnia mogłaby latać szybciej?
Możliwe, ale to raczej pytanie do rzemieślnika.
O chuj, nie dolecę. Nie! Uh. Chyba chujowo. Bardzo chujowo wyszło. Dobra, no to co, spacer. Myślałem, że polatam, ale chyba nie polatam. Jeszcze się gdzieś zablokuję. Dobra, tu jest naprawdę ciemno, nie podoba mi się to. Więc wypadałoby...
Takie paralotnie były ulubionymi zabawkami nocnych biegaczy.
Należysz do nich?
Ja? Do nocnych biegaczy? Ha! Chciałabym. To byli goście, Aiden. Prawdziwi bohaterowie. Jedyne, co mnie z nimi łączyło, to używki. Ale może kiedyś.
Czyli...
Czyli okej, mam nadzieję, że poznamy jakiś, noc, jakichś nocnych biegaczy. A gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie patrzyłem na mapę. Uuu, downtown. W ogóle spoko jest to, że to tak na dobrą sprawę jest jedna mapa, bo ja stąd gdzieś e, oznaczałem sobie tutaj jakieś elementy, nie? Tu chyba ten wiatrak oznaczyłem, coś tam jeszcze. Właśnie to było tak, ten zrzut jeszcze, coś, coś takiego kojarzę. To jest niesamowite, że to nie są dwa jakieś osobne byty, tylko to jest jeden, w ogóle jeden, yy, jedna mapa, nie? To jest zajebiste, to jest fajny patent. Dobra, ale polećmy tam jeszcze. I jakby, no dobra. Klawiszem C można sobie stamtąd. Ja doskoczę, kurwa, mam nadzieję. Sprawdzimy jeszcze ten temat tutaj. Oh shit! Nie sprawdzimy. Ale się wyjebałem, jak Jessica po czterech harnasiach. Najgorzej. Nie sądziłem, że to zaraz będzie od razu. Chciałem jeszcze wyskoczyć, ale okazało się, że to nie do końca tak zadziałało, nie? Trudno. Dobra, zatem stacja elektryczna downtown. To dobre wieści. Dobra, gościu, we mnie zostaw. Łączmy przewody, sprawdźmy. No oczywiście, to nie może być za proste, prawda? A nigdy nie było. No dobrze.
Ej, ty! Widziałeś w tej okolicy renegatów?
Nie.
Widzicie, szeregowy? Uspokójcie się i dajcie Aglotowi myśleć.
A o czym tu myśleć? Wracajmy do bazy.
A co ty w ogóle za jeden?
Oferuję wam pomoc. Sprawdzę, co stało się z prądem. Wiecie coś na ten temat?
To ścisła tajemnica wojskowa.
Myślimy, jakby się tu dostać na górę.
Dobra, zamknij mordę.
To może od razu przekażmy mu wszystko, wszystkie rozkazy.
A co to za wielki sekret?
Zamknij mordę, kaszojadzie.
A? Musimy zmusić ten złom do działania i tyle.
Proste.
Mój kolega bardzo uprościł sprawę, ale mniej więcej o to chodzi. Wszystkie znaki wskazują na to, że znów mamy elektryczność.
Znam ten głos.
Stoimy właśnie przy podstacji. Takie obiekty są w stanie doprowadzić prąd do różnych części miasta. Musimy przywrócić sprawność obecnym tu urządzeniom.
Czyli mamy je włączyć.
Niestety bez sprzętu wspinaczkowego nie jesteśmy w stanie się do nich dostać.
Mogę się tam wspiąć bez sprzętu.
Zrobiłbyś to? Wyświadczyłbyś stróżom prawa ogromną przysługę.
Pajace w mundurach! Ciągniecie do tego światła jak ćmy! I równie szybko spłoniecie!
Co on powiedział?
Chyba coś o swojej matce i kozie.
Esbeckie czuby!
Uuu.
Nie łudźcie się! Nawet nie powąchacie naszego prądu! Brać ich!
Dobra, ja mam plan.
Nastroju do walki.
To ja może zainteresuję się, dobra. Też ich potłukę trochę. Miałem inny plan, ale... Oh, shit. Mój był. Mój był. Z noża się liczy.
Coś mi tutaj wybitnie nie pasuje.
Da. Ty pieprzysz. Dobra, ej, słuchajcie. Trzeba się tam dostać jakoś na górę. Nie podoba mi się bardzo, że mam taki rozmazany obraz, ale to pewnie wynika z tego, że tędy. Wypada deszcz i jest brzydko. A ja nie lubię, jak jest brzydko. Damy sobie tędy. Przeskoczymy tędy. Przejdziemy tędy, wskoczymy tam i zaraz włączymy prąd.
Jak ominął nasz oddział?
Co ty pieprzysz, gościu?
Wyraźnie przecenili swoje...
Ej, kolego, kto cię nauczył tak walczyć?
Jestem Aiden.
Ej, znacie ten dowcip? Co mówi kula do gościa, którego przyszyła?
Znam cię na wylot.
Znam cię na wylot.
Tak!
Ale Nitaw, przecież pokroiłeś go maczetą. To broń biała, podczas kiedy kule należą do zupełnie innej...
Dobrze, że jesteś cały. Nadal chcesz tam wejść, Aiden? Rzecz jasna, nie za darmo.
No, odpowiednio cię wynagrodzimy.
Nie ma co zwlekać.
Jak będziesz potrzebował pomocy, odezwij się przez radio. Aglot zna się na elektronice.
No i dobra.
Miej tylko na uwadze, że stąd nie ocenię skali uszkodzenia aparatury.
Kurwa, znam ten głos.
Aglot ma smykałkę do elektroniki.
Dobra, no już wiem, że teraz pewnie będę mógł się tam...
Teraz jest właściwy moment na tę operację.
Tak, i teraz mogę się dostać tam. O Jezus Maria, widzieliście ten temat. A, no dobra. Mm, powiedzmy, że nie za bardzo zmarnowałem, nie, nie za dużo zmarnowałem waszego czasu, ponieważ magia montażu i te sprawy są spoko.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Teraz możemy tu wejść.
Jestem.
Jest po Bożemu.
Jak tam?
Ktoś musiał się bardzo śpieszyć, kiedy to odłączał.
Podejrzewam, że przerwano główny obwód. Znajdź przewód i podłącz źródło prądu do przekaźnika. Powinno zadziałać.
To jeden z dwóch rodzajów obiektów występujących w mieście. Gdy zostanie ukończona, możesz przypisać ją jednej z frakcji. Aby aktywować stację elektryczną, musisz naprawić zepsute połączenia pomiędzy generatorami. Najpierw znajdź działający generator, zielone światło, następnie podłącz go do jednego z zepsutych. Działająca stacja elektryczna zasila róż, równie, różne obiekty w strefie, w której się znajduje, takie jak skrzynki, oświetlenie, witryny sklepów i tak dalej. Okej. Yy, widzę, tutaj jest naprawiony, a tu jest zepsuty, a na górze jest inhibitor, który zamierzam jakoś zdobyć. Więc zejdźmy na dół.
Aiden, zgłoś się.
Hej, jestem na szczycie podstacji. Staram się włączyć zasilanie przekaźnika.
Tutaj to nie było wcale takie łatwe. Na pewno dasz radę?
Spotkałem grupkę espeków. Nie byli w stanie sami się wspiąć.
To dlatego się nie kontaktowałeś.
Żałuj, że ich nie poznałaś. Jeden lepszy od drugiego.
Wiesz, że ta współpraca będzie kosztować? S P C bywają w porządku, ale nie pomagają z dobroci serca.
Bez nich nie wiedziałbym, jak się do tego zabrać. Zresztą oni są na dole, a ja tutaj.
Okej.
Ciężki wybór, co? Ja bym ich olała, no bo mają od tego własnych ludzi. Poza tym, co z wolnymi obywatelami?
Ups.
Ktoś musi stanąć po ich stronie. A jeśli nie my, to kto?
Hmm. Przemyślę to.
Tylko nie ociągaj się zbyt długo.
Co?
No dobra.
U mnie wszystko gotowe, a ty się tam opierdalasz.
Ta twoja rywalizacja.
Uspokój się, kobieto. Dobra, ej, bo kabel ma swoją długość, nie? I to się robi skomplikowane. Na razie w ogóle poszedłem w jakiś explore. Chuj wie, gdzie wyjdę. Hmm. Szedłem przy pierogach. Siemanko. No dobra. I przy okazji mamy tu Jazzmana? Nice. Okej. E, szybka kłódka i ruszamy z kabelkami. O, to dziewięć sztuk, także...
No dawaj! God damn it. Finally! Uuu. Maczeta sklepowa. Dobra, więc tak. E... Ram pam pam pam. Tu jest trójka. Ale tutaj nic nie jestem w stanie ogarnąć. Musiałbym to jakoś otworzyć. Tu coś, tu jest trójka. Trójka do trójki. No dobra, zobaczymy, czy to się tak uda. Ale mam wrażenie, że tego kabla jest tu za mało. dwadzieścia dziewięć metrów. Może się uda. Okej. Trójka do trójki. Zgłoś się. jeden na trzy. No dobra, jedynka by się przydało połączyć ją z jedynką, ale gdzie jest jedynka? To jest, aby... Tutaj nie. Kurde, nie pomaga mi to, że nie widzę. O, instrukcja może być. Ale to musi być gdzieś blisko, bo ona nie jest, ten kabel nie jest jakiś przesadnie długi. Okej. To mnie nie urządziło w żaden sposób. Tu jest jedynka, dobra, łatwo. Jeden do jeden. Bęk. Mamy to i została nam... Została nam dwójka, która jest piętro wyżej, ale... Jest działająca dwójka. Nie wejdę tam. Tam wejść z tamtej strony. Dobra, chuj, zaryzykujmy. Chyba się opła... Oczywiście, że się nie opłaciło. No dobra, ale pozwiedzajmy. Mm. Okej. To też sobie mogę otworzyć. Kurde, muszę wam powiedzieć, że to może być fajna taka aktywność poboczna, żeby sobie łazić i tutaj jakby robić te podstacje.
Pojemnik z inhibitorami.
Jednakowoż... Szlak. Nie mogę znaleźć tej cholernej dwójki. Albo ja jestem ślepy. Jestem ślepy. trzydzieści dwa metry. Na luzaku. Ciągniemy druta, jest dobrze. Pyk.
Podłączyłem. Co teraz?
Włącz jednostkę sterującą. Będzie w sterowni.
Robi się.
Dzięki twojej pomocy to miasto będzie bezpieczniejsze. Mówię to, żebyś wiedział, że jestem ci wdzięczny i żebyś zrozumiał, że to ważna sprawa.
Okej. Chyba wypada podziękować.
No i pięknie. Przy okazji... Przy okazji inhibitorek. Zawsze spoko. I to by było, moi kochani, w grubszej mierze na tyle z tego odcinka. Dotarliśmy na nową część mapy. Po ukończeniu aktywności cały łup zniknie. Mmm, to jest interesująca informacja. Jeszcze coś, co, co mogę zlutować, zanim szlak to wszystko trafi, a ja jestem w stanie na tym chociaż zarobić parę groszy? No dobrze. Słuchajcie, dwudziesta dziewiąta minuta mm, surowego nagrania. No właśnie, to jest to, nie? Że tutaj ocaleńcom, tu stróżom prawa. Pułapki, pułapki wahadłowe, milion rzeczy. Ja jednak jestem za ocaleńcami. Sorry, chłopaki, ale nie lubię waszego stylu. Wszędzie blacha, nie, jakieś... Zresztą w jednym z, z poprzednich odcinków o tym wspominałem.
Udało się!
Oczywiście, że się uda.
Nie udawaj zdziwionej.
No właśnie.
Tylko się z tobą droczę. Spotkajmy się w kantynie. Może zaczyna się dla nas piękny rozdział.
Mm. No dobrze, moi kochani, światło w ciemności, taki achievement udało mi się odblokować. Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki i...
Odkąd wrócił prąd, można się tu poczuć jak w starym świecie.
No cóż, widzimy się już w czwartek.
Oby
Także bez odbioru.
Musimy się dowiedzieć.
To wbijaj do kantyny, pogadamy. Bardzo się za tobą stęskniłem, Loka.
Waląc browary i posuwając barmanki?
Znasz mnie, mam dar.
Przyjdziemy tam, debil.
Coś jest nie tak.
Nie.